Cześć, dzień dobry kochani, z tej strony Simgata i dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować basen, który będzie przezroczysty. Mm, słuchajcie, zaczynamy od, em, przynajmniej ja tak zaczynam, od e, postawienia jakby pokoju, ale wiecie, tego bez, bez żadnych ścian. Przyjmijmy, że to będzie sobie takiej wielkości basen. E, podnosimy go na fundamentach tak bardzo wysoko, jak chcemy. Ja sobie wybiorę taki, mniej więcej taki sobie jakby e, poziom. E, teraz w tym miejscu e, umieszczam basen, o którym mówimy. Zostawię sobie tutaj kawałeczek. Niech sobie takie tutaj wejście, wejście, że tak powiem, będzie. Mm. E, co, słuchajcie, no, e, stawiam sobie oczywiście schodki e, e, do naszego basenu. Niech już sobie tutaj będą i się nam ładnie prezentują. Um, ozdóbmy to od razu szybciutko, pyk, pyk, pyk. Oj, trochę przesadziłam. Niech to będą prześwitujące bariereczki. No i co? Przechodzimy do najważniejszego. E, wpisujemy kod, który, e, który, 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 który pokazuje nam wszystkie debugi z gry. Ja oczywiście link zostawię e, w opisie. Ja już go nie wpisuję, ponieważ mam go już wpisanego, a nie chcę po raz kolejny wychodzić z gry, a tylko po to, żeby mi się te kody wyłączyły. Wiecie, o co chodzi z wpisywaniem kodów. E, na pewno wiecie. No i co? Wchodzimy, słuchajcie, w fundamenty. No i tutaj mamy wszystkie, wszystkie piękne fundamenty, takie, które już były, takie, których nie było, no tego to nie jest normalne, a bardzo ładne swoją drogą. E, I wybieracie, słuchajcie, ten szary, szary jak ten. O, ten też tak działa. <laughs> No, to sobie wybieracie którykolwiek szary. Tutaj macie z gry podstawowej, tutaj macie z miejskiego życia. E, ten niestety, ale nie, no nie jest szary, wiem, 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 no ale no nie może być szary. No ale też jest taki do... O, ten wygląda jak szary, naprawdę. Nie, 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 wybieracie sobie, tutaj mamy w grze podstawowej taki o właśnie, e, właśnie fundament. E, on wygląda tak, mniej więcej. Mm, oczywiście możemy sobie również postawić e, barierki na górze. A tutaj również sobie wybiorę z debugów.
bo też je bardzo, bardzo lubię. A żeby nasi simowie byli bezpieczni i nie wypadli, że tak powiem. Tutaj możemy sobie, wiecie, oczywiście, nie wiem, zabudować to. Ojejku, nie, tu chciałam ścianę postawić. Sobie, nie wiem, zabudować. No możemy sobie tak jeszcze w ogóle zrobić, tak? Zrobić z tego, e, nie wiem, tutaj sobie dom z tyłu pociągnąć. Wiecie, o co chodzi. Um, podwyższać fundamenty, obniżać fundamenty, nie ma problemu żadnego. E, to teraz mamy problem, tak? E, bo, bo nam się fundamenty e, zlewają jakby. No ale sobie tutaj akurat to działa jako jeden pokój, więc to jest najmniejszy, najmniejszy problem tak naprawdę. Wszystko da się, wszystko da się tutaj zmienić i, i, i utrzymać. Mm, wiadomo, że tutaj z tej strony to może, może, może nie wygląda jakoś wow, super fajnie, ale w domu jakimś nowoczesnym na pewno e, spełnia swoje e, zadania. Em, no i co Wam mogę jeszcze więcej powiedzieć? Co Wam mogę powiedzieć? Pewnie chcecie zobaczyć, jak wygląda... E, dlaczego ta ściana się nie usunęła? Mm, mogę Wam teraz pokazać, e, jak wygląda pływanie w takim o basenie. Ja Wam od razu powiem, tak od siebie, że e, bardzo polecam spróbować tej funkcji w, e, w Sulani. Jeżeli ktoś oczywiście posiada, tak? E, wtedy e, możecie e, zrobić taki basen w środku oceanu i to też naprawdę wygląda wow. Możecie sprawdzić u Sakatax na jej stronie na Facebooku, zostawię link w opisie oczywiście, e, jak ona takie coś wykonała właśnie w Sulani i jakie to robi wrażenie. E, popływajmy sobie tutaj w basenie. E, tutaj nie rozmawiaj z nikim, tylko, tylko pływaj. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. Gdzie ona nam pobiegła? Jezus Maria, nie ma jej. Aha, tu biegnie, patrzcie. <laughs> Biegnie, dasz radę. Biegnij, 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 biegnij. Dobra. No i teraz zobaczcie, ona sobie wchodzi. Tu mam na przyspieszeniu, widzę. No ale tu widzimy całą naszą postać pływającą. Wiecie, to nie muszą być tylko baseny. Ja na przykład e, również budując jakieś wysokie e, domy, e, które chcę, żeby, nie wiem, stały na belkach, albo coś i te fundamenty czasami aż psują, psują jakiś tam wygląd, to właśnie wtedy również używam e, prześwitujących e, fundamentów, ale nam się tutaj rozmarzyła. Och, spójrzcie na nią. Naprawdę wspaniałe. Relaks. Relaks jak nic. Chciałabym tak sobie też porelaksować już e, w basenie. Tylko dajcie nam troszeczkę więcej, więcej stopni na dworzu. Także e, mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał, e, że może nie znaliście tej funkcji, bo ja powiem szczerze, że dowiedziałam się o niej bardzo, bardzo, bardzo dawno. No, no kto by pomyślał, żeby spróbować szarego fundamentu i akurat on będzie przezroczysty. A jeżeli Wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i dajcie znać jeszcze, jaki poradnik chcielibyście zobaczyć. Cześć!